Kronika potoczna i anegdotyczna z życia Adama Mickiewicza na podstawie opisów wiarygodnych świadków zestawił Władysław Bełza. Część pierwsza. Mickiewicz urodził się w Zaosiu dnia dwudziestego czwartego grudnia tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego ósmego roku z ojca Mikołaja Komornika Mińskiego i adwokata nowogrodzkiego i matki Barbary Orzeszkówny, za pierwszym mężem Majewskiej. Na chrzcie świętym odbytym w dniu dwunastego lutego tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego dziewiątego w Nowogródku otrzymał imiona Adam Bernard. Chrzestnymi rodzicami jego byli Bernard Obuchowicz, sędzia ziemski mozyrski i Aniela Uzłowska. Chrzcił go ksiądz Antoni Postlet, kanonik kurlandzki. Adam miał czterech braci. Najstarszy Franciszek. Piastował przed wybuchem powstania urząd regenta ziemstwa nowogrodzkiego. Był od urodzenia garbatym i kulawym, co jednak nie przeszkadzało mu zaciągnąć się w tysiąc osiemset trzydziestym pierwszym roku do szeregów narodowych, w których dosłużył się stopnia oficerskiego i Srebrnego Krzyża Virtuti Militari za waleczność. Służył w ułanach. Po upadku powstania osiadł w Wielkopolsce w domu Józefostwa Grabowskich w Łukowie, gdzie długie lata przemieszkiwał, a po sprzedaniu tej wsi i przeniesieniu się właścicieli na stały pobyt do królestwa, znalazł gościnne schronienie w Rożnowie u państwa Baranowskich, gdzie też w roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym drugim życia dokonał. Drugim z kolei był Adam, trzeci Aleksander. Był profesorem naprzód w Liceum Krzemienieckim, a następnie w Uniwersytecie Charkowskim. Czwarty Jerzy, lekarz wojskowy w służbie marynarki rosyjskiej. Miał umrzeć w tysiąc osiemset trzydziestym dziewiątym roku. Ostatni wreszcie, Antoni, umarł w dziecinnym wieku. Adam urodził się w Zaosiu, a to takim składem rzeczy. Zaosie w ten czas należało do stryjów naszego ojca. Jeden z nich umarł, a drugi wezwał ojca do zarządu. Rodzice więc nasi w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym ósmym roku w grudniu przyjechali do Zaosia i tam dwudziestego czwartego grudnia urodził się im Adam.
Był tam w ten czas stryj nasz, Felicjan, dwunastoletni chłopak. Aż w lutym następnego roku powróciła matka z Adamem do Nowogródka i tam go ochrzcili dwunastego lutego tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. I tak metrykę zapisali. To wszystko po kilkakroć mi potwierdził nieboszczyk już Felicjan. Akuszerką dla nas czterech była Żydówka Dawidkowa. Dla Adama w Zaosiu szlachcianka Mołodecka. Ona, chcąc Adama przeznaczyć na rozumnego, użyła książki, na której ucięła pępek dziecku. Tę książkę pokazywała matka swojej znajomej na stole u ojca, a moje oczko dojrzało, uszko podsłuchało. Miałem tę książkę zawsze w pamięci. Był to sądowy proces, w skórę czarną oprawny. Wyjeżdżając z domu do Wilna, zabrałem tę książkę i mam ją teraz u siebie. To jedyna zachowana z tego powodu z ojcowskiej biblioteki. Adam wiedział o tym wszystkim od dawnej młodości. Kiedy jeszcze za życia ojca weszła owa akuszerka Dawidkowa, odezwała się do dzieci. Ja wasza babka! Adaś w mojej obecności zawołał. Tylko nie moja! Nie omieszkałem zaraz zapytać matki, czy prawda, że nie Adasia? Odpowiedziała, tak! Z listu Aleksandra Mickiewicza do brata Franciszka. Urodziłem się i wychowałem w Zaścianku. Słowa Adama Mickiewicza. O Zaosiu to bez wątpienia myśląc, po latach wielu ten śliczny wiersz napisał. Polały się łzy moje czyste, rzęsiste, na me dzieciństwo sielskie, anielskie, na moją młodość górną i chmurną, na mój wiek męski, wiek klęski. Polały się łzy moje czyste, rzęsiste. W przeddzień urodzin poety, dnia dwudziestego trzeciego grudnia tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego ósmego roku, zawarła Rosja w Carogrodzie traktat z Portą Otomańską zaczepno-odporny i wyruszyła równocześnie przeciw Francji. W lat pięćdziesiąt siedem spieszy poeta uwieńczony do Carogrodu, gdzie też same trzy armie naprzeciw siebie stoją. Trzy więc też same mocarstwa stały zdobytym mieczem naprzeciw siebie, przy narodzinach i przy zgonie wieszcza.
W roku też urodzin Mickiewicza rozlegała się po Włoszech pieśń o Dąbrowskim i nadwątlony korpus legionów nowymi siłami wzmocnił generał Kniaziewicz. Były to postaci, które miały posłużyć poecie do uzupełnienia najpiękniejszego poematu Pan Tadeusz. Mickiewicz był od dzieciństwa słaby i chorowity. Raz popadł w Nowogródku obłożnie i rozgłoszono o śmierci jego. Podniósłszy się z choroby, wynędzniały, trupiej bladości, wyszedł pierwszy raz wsią na przechadzkę. Spotkał go jeden z sąsiadów. Przeląkł się, zrobił znak krzyża i uciekł, rozgłaszając w okolicy, że widział upiora nieboszczyka. Będąc dzieckiem, wypadł przez okno i był już, jak się zdało, bez życia. Matka porwała go na ręce i rzuciwszy się na kolana, ofiarowała go do Najświętszej Panny. W tejże chwili otworzył oczy i od razu wrócił do zdrowia. Drugi raz, mieszkając w Kownie, kąpał się w Niemnie i przepłynął na drugi brzeg rzeki. Ale wracając w pół drogi, na największej głębinie napadł go kurcz i takie osłabienie, że już czuł, iż musi utonąć. W tej chwili przypomniał matkę i polecił się Najświętszej Pannie. Co się dalej z nim działo, nie pamięta, ale gdy przyszedł do siebie, stał już bezpieczny na brzegu, chociaż jak się tam dostał, ani wie, ani wytłumaczyć umie. Matkę swoją Adam nad wszystko kochał, miała być niepospolitą kobietą. Ojciec prawnik, a przytem obeznany z naszymi zygmuntowskimi pisarzami, czytywał rytmy Jana Kochanowskiego i sam rymy składał, co wcześnie oddziałało na umysł i serce ciekawego Adama. Będąc małym dzieckiem, lubił siadać na ogoniastej sukni swojej matki i ciągnąc się w ten sposób za nią po pokoju, wyobrażał sobie, że płynie albo jedzie sankami. Ze wspomnień Marii Goreckiej, córki Mickiewicza. Wielką przyjemnością dziecinnych lat ojca było towarzystwo jednej sędziwej przyjaciółki i sąsiadki jego rodziców, której opowiadań ojciec małym będąc chłopaczkiem, odbiegając zabaw swego wieku, chciwie zawsze słuchał. Uwaga ta jego i zajęcie zjednały mu szczególniejsze jej łaski i nieraz, gładząc go ręką po głowie, powtarzała: obaczycie, że z tego dziecka będzie człowiek, bo lubi starszych słuchać.
Ze wspomnień Odyńca. Adam mówi, że ilekroć obaczy Szweda, a widywał ich często w Petersburgu, a nawet kaszę ze Szwedami, zaraz staje mu w myśli okropny, przerażający obraz. To jest szereg dzieci ustawionych przy ścianie, a które potem Szwedzi przyciśnieniem ławy dusili. Opowiadała mu to w dzieciństwie stara jakaś piastunka. Ojciec Mickiewicza nie był zamożny, nic nie miał. Lecz w domu rodzicielskim było kilka służących dziewek, z których mianowicie jedna posiadała ogromny zapas powiastek, podań i powieści. Tyle się w młodych latach nasłuchał, że zna nie tylko wszystkie pieśni gminne zawarte w zbiorach, lecz prócz tych i wiele innych. Wyrósł w lasach, miał zatem sposobność obeznania się z tą literaturą ludową. Pieśń gminną nad wszystko przenosi. Ustęp z pana Tadeusza o grzybach osnuty na takichże podaniach. Siedzi borowik, grzybów pułkownik. Korzystał z tych wierszy Mickiewicz w ustępie o grzybobraniu. Panienki za wysmukłym gonią borowikiem, którego pieśń nazywa grzybów pułkownikiem. Jest to tylko próbka jego wiadomości w tym względzie, bowiem o grzybach mógłby książkę napisać. Ze wspomnień Marii Goreckiej, córki Mickiewicza. Oryginalną postacią w domu rodziców Adama miał być stary sługa, którego nasz dziadek był przezwał Ulisesem, bo co wieczór bajał o prawdziwych i zmyślonych swoich podróżach najdziwniejsze rzeczy, których dzieci, zbiegłszy się do piekarni, tak chciwie słuchały, że ich potem nakłonić nie było można do pójścia spać. Ulubionym jego tematem były fantastyczne przygody, które mu się przytrafiły w domu poprzedniego pana, a ten, jak się potem okazało, był farmazonem, a więc w zmowie z nieczystymi duchami. Nieraz bywało, że kiedy zapowiadał audytorium swemu dłuższą powieść, nasz dziad ulegał także ciekawości posłuchania go, żałując czasem, że wychowanie nie rozwinęło tak bujnej z natury imaginacji, która sama sobie zostawiona tworzyć umiała takie dziwne, a nawet pewną poezją nacechowane pomysły. Dnia trzynastego września tysiąc osiemset siódmego roku przyjęty został Adam Mickiewicz do klasy pierwszej szkół powiatowych nowogrodzkich, będących wówczas pod sterem miejscowych księży dominikanów w ich klasztorze.
Ze wspomnień Marii Goreckiej. Opowiadał mi stryj nasz Franciszek, że za szkolnych czasów łamał sobie nieraz całymi wieczorami głowę nad zadanymi lekcjami, podczas kiedy Adaś czytał sobie co innego i dopiero położywszy się, odzywał się z łóżka do siedzącego nad książką brata. Franku, przeczytaj no raz głośno jutrzejsze lekcje. Po czym zasypiał w najlepsze, a brat, który do późna w nocy się uczył, nigdy nazajutrz tak dobrze, jak on lekcji wydać nie mógł. Ze wspomnień Odyńca. W Nowogródku urządzał z kolegami zabawy, mające wyobrażać różne sceny z poematów albo romansów, które wspólnie czytali, o czem też i w Dziadach wspomina. Adam Pilecki, kolega Adama Mickiewicza w szkole księży dominikanów w Nowogródku, opowiada następne zdarzenie zaszłe w roku tysiąc osiemset dziewiątym lub tysiąc osiemset dziesiątym. Raz na lekcji historii starożytnej profesor wyrwał niejakiego Steckiewicza, a ten, niepewny będąc lekcji, prosił siedzącego obok Mickiewicza, aby podpowiadał. Przyszły wieszcz poważnie mu podszeptywać zaczął następujące wierszyki. Niedaleko Damaszku siedział diabeł na daszku, w kapeluszu czerwonym, kwiateczkami upstrzonym. Steckiewicz w dobrej wierze wygłaszał te rymy, aż i sam i obecni spostrzegli się. Po czem naturalnie śmiech ogólny przerwał recitativo. Czterowiersz ten jest może jedną z najwcześniejszych próbek rymowych przyszłego króla poetów naszych.